Witajcie. W dzisiejszym odcinku nagram Wam y, jako poko, <laughs> znaczy no, y, karmę dla królika, y, a na końcu taką listę, którą sama dla Was przygotowałam. Y, co powinniśmy, y, zanim kupimy królika. Zrobić zanim kupimy. Jak widzicie, teraz mój, kurde, leci sobie króliś, więc na razie go nie będę ruszać. O, już wstał. <laughs> Dobrze, to poczekaj. Tak, przygotowałam sobie taką właśnie podkładkę, żebym mógł tam kłaść różną karmę. Bo najpierw będzie karma. Później pokażę Wam może mojego królika, ale to naprawdę później. Trochę wspomniałam. Tak, to jest karma od, od tego pudełeczka. Dobra. Czyli tak, przygotuję sobie najpierw e, oto jedzonko z tego, z tej miseczki farta. Więc poczekajcie chwileczkę, a ja zastopuję. Jak widzicie, miska wypełniona. Czas powiedzieć, o co, ym, co w tym się znajduje. Nie wiem, co to nawet jest. Wow, wiem, że to bardzo, bardzo mocno kuje. Patrzcie, zaraz wam pokażę, jak widzicie. No to ręce tu. Dobra. Upadło mi. Dobra. Mm. E, mm, to jest takie coś, dropsik, o. Fioletowy dropsik taki dla królika, specjalny. Yy, bardzo króliki to lubią. Później wam jeszcze powiem coś o tej karmie. To jest chyba kora z drzewa, choć nie jestem tego pewna, ale nie, nie, nie powiem wam. No i tu jest suszone jabłuszko. No i czego tu nie chcemy pokazać? O, jesteśmy. Proszę. Dobra. Yy, zaraz pokażę wam pałeczki do ścierania zębów. Ale ja jestem szybka, już wszystko załatwione. Yy, mam właśnie oto pałeczki. Są one różnego koloru. To jest różowa. To jest, to jest fioletowa. To jest taka brązowa. No nie uciekaj. To jest żółta. Oj, zielona raczej. To jest... Ta jest żółta.
Dobra, to teraz pokażę wam. Dobra. To nazywa się Fart, ta firma. Paluszki ścierające zęby. trzy złote i dwadzieścia groszy to kosztuje. Dobra. A, jeszcze zapomniałam powiedzieć o tym. To też jest z firmy Fart. No i tu macie podane. Mm. P P H Fart. Ulica Spokojna czterdzieści dwa. Franciszków Ów dwadzieścia jeden myślnik zero zero siedem. Małgie. Telefon osiem jeden cztery pięć osiem cztery sześć osiem osiem jeden sześć osiem. To jest właśnie telefon. Dobra, to poczekajcie, zaraz wam zniosę resztę, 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 resztę. Już przygotowałam mały różowe coś. Jedzonko takie. Królik, to jest dropsik dla królika. To jest specjalne złożone, no bo to jest, królik to bardzo lubi jeść. Nie wiem, to ile kosztowało, niestety wam nie powiem, ale gdzieś tak około trzech, czterech, pięciu złotych, nie wiem. To jest taka cała paczka tego. No i yy, chyba to jest smak truskawkowy, ale są także inne waniliowe i inne takie. Dobra, to sól! Najważniejsza y, rzecz, zapomnieliśmy wcześniej powiedzieć o soli, bo tak to bym już wcześniej o niej powiedziała. Widzicie, to jest sól. I ludzie, to jest bardzo potrzebne. Zdarza wam się pewnie, że królik chodzi po waszym łóżku i liże wasze poduszki, bo on czuje wam tam pot. I dlatego pot jest słony, jak przeczytałam to na internecie. Yy, I króliki to czują. Jak wiecie, sól też jest słona, dlatego ważne jest to, by dawać to królikowi. Choć mam dziesięć lat i wyglądam tak, to wiem, jak się zajmować królikiem. Właśnie mam takiego małego draniucha, jak wcześniej wam pokazałam, tak? Więc proszę nie hejtować, dobra? Yy, teraz. Dobra. No. Yy, sól jest taka właśnie, o, tak wygląda. Sorka, tablet mi się odbija w tym zdjęciu. Dobra. To wszystko na teraz. Za chwilę przy, posprzątam to i yy, Pokażę wam mojego królika. A ja znów do was wracam. Yy, dobra. Mój królik sobie tam leży. Ale niestety nie potrwa to długo. Czekajcie, zdejmę mu góry, to będzie... Jak widzicie teraz na pewno lepiej widzicie króliczka. Ale wciąż chyba za źle. Ale trudno. Kicek, pokaż się. Wyglądał on tak. No kicuś, no. To chodź, czekajcie, wy... No więc tak, to to mój króliczek. Jak widzicie, ma białą łaciutkę na nosku. Czekajcie, przybliżę wam go. Bardzo proszę. Miała być miniaturka, ale tak naprawdę urósł do niesamowitej wielkości. To można tak powiedzieć. Królika należy głaskać powoli, żeby on się nie przestraszył, tak? Ten królik bardzo lubi lizać. Dobrze. Poczekajcie, aż go wsadzę do klatki i zaraz... Tak, mieszkanku mojego króliczka. Jak widzicie, tu ma, nie wiem, czy widać, sianko. Ma go bardzo dużo, bo królikowi jest to bardzo potrzebne. Sianko. No i tu ma, kładę mu tu karmę na to żółte. No ale tak, zapomniałabym o przyborach. Króliczka piłecka, ukochana piłeczka. Teraz króliczek je sianko. <laughs> A tu jego ukochana piłeczka. Wsypałam do środka karmy, więc no, to się otwiera. To się otwiera i gdy królik nie ma jedzonka, to jest otwarte i mu się wysypuje jedzonko wtedy. Dlatego bardzo uwielbiam to, bo mnie wyręcza ta naprawdę ta kulka na serio może wam pomóc. Sorry, że nie widać, ale no trudno się mówi. <laughs> Właśnie królik do mnie podszedł, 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 podszedł. Jesteś, króliczku. Idziemy. Dobra. To ja muszę zamknąć mu klatkę, bo to chyba na tyle mam jego przybór. O nie! O nie! Ważna rzecz! Zapomniałabym o pojtełeczku, które jest oczywiście napełnione do samego wierzchu wodą. Czyściutką, świeżutką wodą. Dobra, to naszła ta, y, nadszedł czas na informację o króliczku. Dobrze, to wy uważnie słuchajcie. Wow, wow, wow. Czyli na razie zgaśnie światełko, a wy będziecie słuchali.
Pierwszy punkt. Klatka. Przynajmniej sto centymetrów. Kuweta karma. Pojdełko. Wygodniejsze niż miska. Dwie miski na pokarm suchy i mokry. Jak na przykład jabłko, sianko, żwirek do kuwety, nie zbrylający się, warzywe, warzywo, Boże, jak się przestraszyłam, warzywa, owoce, zioła, szczotkę dla królika, dla zwierząt tak naprawdę, ale y, lepiej, żebyście mieli jedną szczotkę dla, dla wybranego zwierzęcia, bo na serio później mogą być zarazki i bakterie są w sierści, więc lepiej tak nie robić, że na przykład weźmiecie od psa dla królika, yy, bo może wam wtedy zachorować. Doczesane. Dużo cierpliwości i miłości. Mycie klatki. Pierwszy punkt. Myjemy ciepłą wodą, nie używając płynów. Drugi punkt. Osuszamy klatkę i wkładamy ją i okładamy ją szarymi gazetami i na przykład fakty. Kładziemy dużo sianka. Czwarte. Pom- przymocuj pojdełko. Piąte. Kładziemy na przykład mm, miski. Wkładamy zabawki, domek. Siódme. W dniu, gdy jedziemy po króliczka, do pojdełka wlewamy wodę. Miski owocami karm... Miski powinny być wypełnione owocami, karmą. Gdy już kupisz króliczka, zostaw go w pokoju dwadzieścia cztery godziny na dobę. Próbuj go po dobie, go wy, spróbuj go wypuścić, ale bez gwałtownych ruchów. Przez, kil-, przez cały tydzień królik powinien odpoczywać i być w spokoju. By... Yy, czekajcie, muszę to dobrze przeczytać. By się oswoił. Zatem dziękuję, że oglądaliście mnie. Yy, mam nadzieję, że będzie dużo lajków, wyświetleń i skru-, yy, subskrybujcie. A ja będę nagrywać dla Was nowe filmiki, ale to będzie niedługo, długo, długo, albo niedługo, nie wiem. A tu jeszcze mój króliś i na tym kończymy. Pa!